Dzień dobry, witam na kanale. Krótki film. Co tu ciekawego Wam pokazać w tej Krynicy? Nie wszędzie można kamerować, ale jesteśmy na szczycie przy latarni w Krynicy Morskiej. Jest taka kawiarnia pod globusem. Taki tutaj jest w tej kawiarni piękny ogród.
Piasek jest tam, jest wzdłuż, tak jakby Mierzei Zalewu Wiślanego.
Ja uwielbiam różne ogrodowe rzeczy. Także zobaczcie, jakie tutaj są piękne. Tam w oddali jest Zalew Mierzei Wiślanej. O, zobaczcie, jaki piękny tutaj jest ten ogród. Tutaj też się mieści stołówka, prowadzą ją siostry zakonne. Ale jak to pięknie jest w tym ogrodzie. O, zobaczcie. Święta rodzina. O, super, a te kwiaty jakie śliczne. Tu Trzej Królowie. Pójdziemy dalej, to Wam pokażę, jaki fajny widok na Krynicę tutaj stąd się roznosi. Bardzo ładnie tutaj. Taki piękny ogród do wypoczynku. Sentencja. Cierpliwość jest garażem nadziei. O, tutaj takie są właśnie. Sobie można posiedzieć. No super, tu jest ślicznie. Tam jest stołówka właśnie, którą prowadzą siostry zakonne. Nie wiem, nie byliśmy tam na tym jedzeniu. O, takie tu są fajne. I pójdziemy. O, tu jaka fajna dekoracja ogrodowa. Pomysłowe, fajne, z kamieni wykorzystane.
I taka tutaj się roznosi widoki na zalew.
Chyba było zejście. Chyba było zejście.
Braniewo tu jest niedaleko. Mamy do Braniewa ile? 24 km. Jest Frombork, można płynąć sobie statkiem z Krynicy Morskiej właśnie po zalewie do Fromborka. I później gdzie jeszcze można? Do Tolkmicka. Frombork mamy 15 km od Krynicy, Tolkmicko mamy 8. Kadyny jeszcze są też 10 km. Elbląg mamy 26 km od Krynicy. O. Tak do poczytania trochę historii. A taki tu się widok roznosi na miasto, na Krynicę. O, żaglówki wypłynęły na zalew. O, zobaczcie, tu takie, tam jakiś statek płynie, pewnie do Fromborka. A, z powrotem płynie. No i tu właśnie, tak jak mówiłam, jesteśmy na terenie takiego zgromadzenia sióstr zakonnych. Tu jest kaplica, można sobie pójść i się pomodlić. To jest kaplica misyjna. O, a tutaj Wam pokażę jeszcze ta kawiarnia pod globusem. Nie będę Wam pokazywać ludzi. O, ale tu są też taki fajny ogród, globus. Fajne miejsce. W sumie to jest tutaj, o, to tam widać latarnię. O, zobaczcie. W oddali jest latarnia. A tu jest taka bardziej zrobiony ogród ze zwierzątkami. Siłownia. Można sobie na piechurze poćwiczyć. O. I tu drugi piechur do chodzenia, do rozciągania. Fajne tutaj to miejsce. Takie widać, że można sobie poodpoczywać. A tu fajna sentena, tam jest piaskownica ogrodzona. O, zobaczcie.
I tu fajna sentencja znowu jest na ławce. Co tutaj jest? Życie rodziców jest księgą, którą czytają dzieci. Święty Augustyn. O, to fajne. Nie wiem, czy to da radę. O, życie rodziców jest księgą, którą czytają dzieci. Święty Augustyn. Tak tutaj fajnie wygląda. Wracamy sobie z powrotem do naszego miejsca. To fajny tutaj ten domek jest. O. I wrócimy. Jacek wam tam wstawił zdjęcie coś innego. Ja u siebie też wstawiłam coś innego. Tak jak już mówiłam, nie wszędzie możemy kamerować i robić zdjęcia. Ale myślę, że ten krótki tutaj filmik wam... Do kaplicy mam też iść? Nie, tam mówiłam, że jest kaplica, to nie ten. O, patrzcie, jaka super lawenda. I na tej lawendzie zakończę. Ja dziękuję i pozdrawiam.